Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Natalia, a to jest kanał ZenMuffin. Postanowiłam sprawdzić, jak jadły i trenowały Polki w latach 20. i 30. ubiegłego wieku. Przygotowując się do tego filmu, dowiedziałam się o niesamowitych osiągnięciach kobiet w sporcie i poznałam też ciekawe historie z ich życiorysu. Jeśli chodzi o ówczesną dietę, to spróbuję odwzorować, co jadło się na śniadanie, obiad i na deser. Zapraszam na film. Naszą podróż do przeszłości zaczniemy sobie dzisiaj od śniadania, by nabrać siły na późniejszy trening. Teraz pytanie, co jedli Polacy w latach 20. i 30. ubiegłego wieku? Jedzono głównie ziemniaki, kaszę, mąkę, kapustę, bób i drób. Natomiast jeśli chodzi o mięso, to jadło się raczej oszczędnie. Częściej mięso jadali bogatsi ludzie. Ja dziś zjem proste śniadanie, pajdę chleba z masłem. Kiedyś chleb był symbolem dobrobytu i pokarmem powszednim. No powiem Wam, że na śniadanie taka pajda świeżego chleba z solonym masłem naprawdę pycha śniadanie. Co się kiedyś piło? Mniej zamożni pili oczywiście wodę, ale też herbatki ziołowe. Jak się dowiedziałam, popularna była wówczas też kawa żołędziowa. Fun fact, podobno pijał ją sam Fryderyk Chopin. I ja dziś właśnie po raz pierwszy wypiję sobie zamiast tradycyjnej kawy taką kawę z żołędzi i zobaczę, jak smakuje. No jeszcze jej nigdy nie piłam, nie próbowałam, no jestem ciekawa, co to mi wyjdzie. Kawa ta ma w ogóle bardzo fajne wartości, posiada węglowodany, błonnik, białko, sól, żelazo, mangan i miedź. No jedyny minus jest taki, że nie zawiera kofeiny, więc jeżeli ktoś chce się pobudzić, no to nie polecam. Taką kawę oczywiście można było pić też z mlekiem. To ja sobie spróbuję teraz tej kawy. Szczerze mówiąc, to wygląda jak taka czarna kawa bez niczego. Ja sobie też takiej wersji sauté spróbuję. Nie wiem, jak to opisać, jak to smakuje, szczerze mówiąc. Tak trochę pachnie jak taka mokra kora, albo taki trochę orzechowy aromat ma. Ja myślę, że idzie się przyzwyczaić, ale no zdecydowanie ten smak jest specyficzny. Dodam sobie mleka i zobaczymy. Więc powiem szczerze, że te fusy trochę się wzbiły i są zjadliwe i są smaczne, tak jakby namoczony orzech by się gryzło. Ale no powiem Wam, że nie jestem na nie. Zdecydowanie jest to dla mnie nowy smak, ale mogłabym pić spokojnie sobie. Myślę, zamiast kawy albo no zamiast drugiej na przykład filiżanki kawy w ciągu dnia, to coś takiego sobie robić. I do tego jest zdrowe, także spoko. No dobrze, to śniadanie mamy zaliczone. Pajda chleba z solonym masłem była i to było dobre. Kawa żołędziowa do tego też weszła. Bogaci ludzie natomiast mieli szerszy wybór, jeśli chodzi o napoje. Oprócz kawy i herbaty były jeszcze inne napoje, takie jak orężada, lemoniada, podpiwek i buza. W Warszawie, słynnej kawiarni Loursa, pijano mazagran, czyli słodką kawę zaprawianą kieliszkiem koniaku, która była podawana na zimno z lodem.
Z ciekawości postanowiłam dowiedzieć się nieco więcej o tym miejscu i jakie było moje w ogóle zaskoczenie, kiedy przeczytałam, że ta kawiarnia nadal istnieje. To miejsce jest obecnie cukiernią i zostało otwarte po 74 latach nieobecności na kulinarnej mapie Warszawy. Także jedziemy, zabieram Was ze sobą. Cukiernia Loursa mieści się obecnie w hotelu europejskim, który jest na ten moment jednym z najbardziej luksusowych hoteli w Polsce. Lourse działał przez ponad 120 lat w Warszawie, aż do 1944 roku. Siadywała tu elita, np. Prus, Sienkiewicz, Reymont, politycy i aktorzy. Wnętrze było z początku utrzymane w stylu ludwikańskim, z bogato zdobionymi meblami tapicerowanymi czerwonym pluszem i lustrami w złotych ramach. Nazwa cukierni pochodzi od jej pierwotnego założyciela, Szwajcara Laurentego Loursa, który przybył do Warszawy w 1820 roku z Gryzonii. Przywiózł on do Warszawy wiedzę o francuskich wypiekach, której nauczył się od swojego brata prowadzącego cukiernię w Paryżu i w Bordeaux. Cukiernia Loursa miała przez cały okres swojej działalności wielu właścicieli, ponieważ Lourse nie posiadał dzieci. Obecnie wnętrze nawiązuje w jakimś stopniu do poprzednich lokali Loursa. Są lustra, stylizowane regały, jest elegancko i nowocześnie. Na półkach i przy kontuarze poustawiano też stare sprzęty. Powiem tak, ta wuzetka jest bardzo dobra, wygląda przepięknie. Naprawdę przepięknie. Czuć taką, wiecie, czekoladę, w sensie no czuć kakao, <laughs> że jest w tej czekoladzie, że to nie jest wyrób czekoladopodobny, tylko faktycznie czekolada. Druga rzecz, która mnie uderzyła, jak spróbowałam tego ciastka, to smak bitej śmietany. Takiej, wiecie, jak się, nie wiem, jak kiedyś babcia mi robiła bitą śmietanę, no to to jest ten smak. Teraz też w ogóle zauważyłam, że ta wisienka jest zrobiona z czekolady i ma tylko po prostu taką ciemnoczerwoną polewę, żeby oddać jakby tutaj kolor owocu. Ma taką piękną złotą aplikację na sobie i tutaj też jest bardzo ciekawa zabawa chyba tą formą, że właśnie mamy tutaj bitą śmietanę, ale są też elementy chrupkie. Tutaj widzicie na wierzchu mamy jakieś chyba orzechy takie karmelizowane. Jedyne, co mnie zastanawia, to czy tutaj w środku tego ciastka nie ma jakiejś marmolady albo dżemu, czegoś takiego, wiecie, takiego paskowo-owocowego elementu. Cena tego ciastka, ja zapłaciłam na wynos 40 zł. Ono kosztuje 30 parę złotych i chyba te kilka złotych zostało mi doliczone po prostu na pakowanie. Ale tak, jakbyście chcieli spróbować takiej wuzetki z Loursa, no to tak ona wygląda i tyle kosztuje. Można oczywiście usiąść w cukierni, ale ta cukiernia jest dosyć mała. Jest dosłownie jeden stolik. Jeżeli nie ma akurat miejsca przy tym stoliku, no to wtedy można udać się do lobby hotelowego. Natomiast ja stwierdziłam, że przetestuję sobie na spokojnie w domu. No według Wikipedii wuzetka, rodzaj słodkiego ciastka, wyrób cukierniczy w postaci dwóch blatów kakaowego biszkoptu przełożonych marmoladą, bitą śmietaną, wykończony pomadą czekoladową i udekorowany bitą śmietaną. No czyli ta marmolada gdzieś niby teoretycznie powinna tu być, ale no jej nigdzie nie wyczuwam. Czyli zobaczcie, akcent marmolady mamy właśnie chyba w tej wisience. To jest taki mus wiśniowy. Lata 20. były momentem przełomowym dla kobiet, jeśli chodzi o ich rolę w społeczeństwie. 1 lipca 1921 roku uchwalono ustawę, która zmieniła przepisy dotyczące kobiet w byłym Królestwie Polskim. Zgodnie z nowymi przepisami kobieta między innymi nie była zobligowana prawnie do posłuszeństwa mężowi. Mogła podejmować prawne decyzje niezależnie od woli męża. Jeśli chodzi o sport, to w latach 20. i 30. ubiegłego wieku jednymi z popularniejszych wówczas kobiet były Halina Konopnacka, Maria Kwaśniewska, Stanisława Walasiewicz i Jadwiga Wajsówna oraz Jadwiga Jędrzejewska. Polki zdobywały medale i biły rekordy, m.in. w lekkoatletyce i tenisie, nie tylko na arenie krajowej, ale i międzynarodowej. Postanowiłam potrenować dzisiaj śladami Haliny Konopnackiej. Znajduję się więc teraz w Parku Skaryszewskim, gdzie ona kiedyś trenowała rzucanie dyskiem. Ja dzisiaj co prawda dyskiem rzucać nie będę, ale pozostanę przy lekkoatletyce i pobiegam. Halina była złotą medalistką Igrzysk Olimpijskich w Amsterdamie. Była lekkoatletką, poetką i malarką i jako pierwsza w historii Polski zdobyła dla naszego kraju złoty medal olimpijski. Trenowała ona też rekreacyjne inne sporty, m.in. narciarstwo, łucznictwo, pływanie, koszykówkę, a nawet startowała w rajdach samochodowych. Była nie tylko sportowczynią, ale także malowała obrazy, znała kilka języków obcych i pisała wiersze oraz listy.
Ciekawa była też jej refleksja na temat bicia rekordów. Cytuję: myślę, że niezupełnie słusznie przywiązuje się dzisiaj tak dużo wagi do wyników sportowych. Zapewne są to te widoczne dla oka granice, które pozwalają ogarnąć całość wyniku sportowego, ale podobnie jak granica przeciągnięta na ziemi jest sama przez się tylko linią, tak samo i rekordy nie miałyby treści, gdyby nie zamykały w sobie tego, co jest od nich ważniejsze – przeżycia sportowego. Ja dzisiaj też ze współczesnymi produktami, które są dostępne normalnie w sklepie, postaram się zrobić obiad i deser, tak jak to jedzono kiedyś w tych latach 20. i 30. ubiegłego wieku. Tak, więc mam tradycyjnie zrobione zakupy i będziemy teraz sobie gotować. Teraz czas się wziąć za gotowanie pierogów i robienie deseru. Ja pomagałam przy robieniu pierogów mojej mamie czy znajomym, ale nigdy nie robiłam ich od A do Z, więc dzisiaj jest wielki dzień dla mnie. No i przy okazji gotowania chciałabym Wam przedstawić jeszcze jedną niesamowitą kobietę. Cytuję: ja bym za siebie nie wyszła, mówiła o sobie jedna z najpiękniejszych kobiet polskiego sportu, Maria Kwaśniewska, która była trzykrotną mężatką. Była wielokrotną mistrzynią Polski i olimpijką. Trenowała niemal wszystko od koszykówki i siatkówki, przez skok w dal, rzut oszczepem, trójbój, pięciobój, o pływanie i hazenę. W Berlinie w 1936 roku medalu gratulował jej sam Adolf Hitler. Powiedział do niej wówczas: gratuluję małej Polce i życzę mistrzostwa świata. Maria odpowiedziała odważnie po niemiecku, że wcale nie czuje się mniejsza od niego. To dzięki zrobionej wspólnie wówczas fotografii mogła w 1944 roku ratować ludzi z piekła pruszkowskiego obozu. Jeszcze inne zdjęcie z tamtego wydarzenia przedstawia Marię stojącą na medalowym podium i w przeciwieństwie do wszystkich ludzi wokół, Maria nie unosi ręki w nazistowskim pozdrowieniu. Była niezwykle odważną kobietą, a takie słowa wypowiedziała pod koniec swojego życia. Cytuję: przede wszystkim kocham ludzi. Ludzie nie są doskonali, bywają źli i co z tego? Mamy stać i patrzeć, jak zło zwycięża? Mamy uciekać, gdy kogoś biją, gdy komuś potrzeba naszej pomocy? Mamy żyć wyłącznie własnymi sprawami, robić szmal, karierę i nie przejmować się innymi, ludzką biedą, ludzkimi nieszczęściami? Przenigdy! Nie na tym polega życie. Własnym przykładem można zdziałać wiele, więcej niż nam się zdaje. Człowiek ma rozum, żeby myśleć i serce, żeby kochać. Tylko wtedy jest pełnym człowiekiem, żyje pełnią życia. No, powiem szczerze, że Jak na pierwsze pierogi, to całkiem spoko. Pierogi robiłam z przepisu z bloga Kwestia Smaku, więc jak coś to mogę polecić. Jedyne co, to jak robicie ciasto, to wstawcie sobie od razu te ziemniaki i smażcie cebulę, to szybciej zrobicie całe danie.
A pyszne są, no. Bardzo dobre. Naprawdę, zupełnie. W ogóle jedne z lepszych pierogów, jakie jadłem.
No to się cieszę. No co ty?
Zupełnie nie żartuję.
Ostatnie danie na dzisiaj to będzie deser, o taki, czyli zrobię lody czekoladowe w skórce pomarańczu, dekorowane bitą śmietaną i winogronem. No, to biorę się za to wyzwanie. To tak na zakończenie przy deserze opowiem Wam o jeszcze jednej niesamowitej kobiecie. Jak pewnie wiecie, obecnie w tenisie sukcesy odnosi Iga Świątek, a w latach 30. ubiegłego wieku odnosiła sukcesy Jadwiga Jedrzejewska. Wywodziła się ona z robotniczej rodziny, która w Polsce w latach 30. o tenisie nie miała prawa marzyć. W tenisa grały wówczas tylko elity. Jednak Jadwiga, która mieszkała wówczas blisko kortów krakowskiego AZS, spędzała dużo czasu podając grającym ludziom piłki. Dzięki temu czasem zarabiała pieniądze i mogła w ten sposób wspierać swoją rodzinę. Pierwszą rakietę wystrugał jej z drewna jej ojciec. Jadwiga była bardzo ambitna, wygrywała z chłopakami i w końcu zwrócono na nią uwagę. Przyjęto ją do klubu. Po sukcesie na turnieju wimbledońskim w Polsce zdobyła sobie status gwiazdy tenisa. W tym samym roku, 1937, we wrześniu, polska tenisistka przyjęła zaproszenie Amerykańskiego Związku Tenisowego na tournée w USA. W Mistrzostwach Stanów Zjednoczonych przegrała wówczas w finale z Anitą Lazaną 4-6 i 2-6. A po meczu prasa amerykańska napisała: musiała dopiero przyjechać mała Polka, żeby pokazać naszym tenisistkom, iż można przegrywać z uśmiechem. Nabawiła się ona później niestety urazu palca podczas jazdy pociągiem i nie mogła brać dalej czynnego udziału w turniejach. Przebywając w Los Angeles z gipsem na nodze oglądała mecze z wysokości trybun. Tam poznała Charlie'ego Chaplina. Historia jest o tyle zabawna, że nie poznała go od razu i weszła z nim w sprzeczkę odnośnie do rozgrywającego się meczu. Potem było jej wstyd, że nie poznała gwiazdy niemego kina, którą podziwiała, a była ona wielbicielką tego aktora. Chaplin był fanem tenisa i jej talentu. Uważał ją za jedną z najlepszych ówczesnych tenisistek. W efekcie Dżadża, bo tak do niej mówił, zaprzyjaźniła się z nim i korespondowali ze sobą aż do śmierci sławnego aktora, który zmarł w 1977 roku. No dobrze, proszę Państwa, także deser taki jak jedzono za czasów drugiej RP jest gotowy. Nie jestem pewna, naprawdę nie jestem pewna, czym jest ta zielona dekoracja na spodzie. Wydaje mi się, że jest to jakaś sałata, dlatego <laughs> pozwoliłam sobie tak udekorować tutaj tą porcję lodów. Ale jeżeli to coś innego, to wybaczcie, <laughs> zawiodłam. No nie wiem, jeżeli ktoś z Was wie, co to mogło być, to dawajcie znać w komentarzu. Śmieszny jest ten deser. Jeszcze nie jadłam lodów Jakby w takim pucharku z pomarańczy. Więc no, ciekawy koncept. Wasze zdrowie. Jeżeli dotarliście do tego momentu w filmie, to w komentarzu wpiszcie słowo sałata. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam film się podobał. Jeżeli któraś z historii Was szczególnie zainteresowała i chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć, to ja w opisie filmu zostawiam dla Was bibliografię z linkami do materiałów, z których korzystałam, przygotowując się do tego filmu. Jeżeli Wam się ten film podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zostawcie też po sobie ślad w komentarzu i subskrybujcie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!